Okej. Siemanko, z mojej strony samuraivision i witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Chciałbym dzisiaj wam pokazać tak, w, tak na szybko, w skrócie, przynajmniej takie pierwsze wrażenia z tego, z aktualizacji Fortnite'a po otwarciu i jakie co teraz dodali i jestem, nie mogę się doczekać. I teraz otwieramy, przechodzimy. No i wow, widzimy Solid Skulla, jakiś Most Wanted, jakiś skin po prostu w ofercie do promocji karnetu, chyba dodatek jakiejś współpracy, nie wiem jakiej, nie znam się na tym. Tutaj jakieś itemy pokazywane na wyświetlone, w ogóle malowanie. Już tak to widzę, tak super challenge nawet dodali, no super ekstra. O, skin jakiś chyba nowy, nie wiem, nie wydaje mi się, a ja nie wiem. O, i dostaliśmy nawet jakiś benefit jakiś od y, ekipaki. Oha, ekran wczytywania, super, fajny. Fajny, piękny. No i plecak jeszcze dodatkowy nawet chyba sta z karnetu ze skina, skina. Mm. No i teraz malowanie, kilofy, wszystkie te itemy i mm, fajne, spray, ekran wczytywania, to jakiś w sumie czemu nie? Okej, lotnia, nawet spoko. Malowanie, takie se, spray kolejny, kilof. No i aha, emotki, jakiś jeden skin właśnie z tym i jeszcze do niego plecak by miał być też tam, także jasne, fadolce można za fadolce, ale po co doładowywać, jak to sami możemy zgarnąć. Plecak, jasne. No i teraz y, karnet, tutaj nic, tutaj jakieś... Musimy sobie zmienić płytę, bo to z powodu autorskich praw, żeby jakiś nie był problem, musiałem to nawet wyciszyć aplikacji i teraz dodatkowo. Sebiksona przyjmie, bo ten ciągle spami, a ja tutaj jestem zajęty, więc um, i tak z nim powinien grać, bo pisał do mnie i musiałem też, jakoś muszę go przyjąć, nie będę chamski. Wy go słyszeć nie będziecie, bo to w pewności po prostu jest y, zamutowane, tylko słychać mój głos, bo jest w aplikacji zrobiony, a wy go słyszeć nie będziecie. Aha, no czekaj Sebikson, bo, bo akurat teraz w tym momencie to jest wszystko nowości, ja nic nie wiem teraz tak akurat w tym momencie i muszę sprawdzić, bo to z ciekawości ja potrzebuję się dowiedzieć, co tu jest. Okej, okej, no właśnie sprawdzam. Aha. Uuu, jakie oferty. Pięknie, what's większość potrzeb. Okej. To są te wyróżnione właśnie chyba skiny, które dodali. Fajne są, piękne, super.
Nice. To myślę, że są nawet warte, bo te skiny są rzadko bardzo. Aha. Fajne. Złodziej jakiś ten skin był. W ogóle, a... Mm, to już w ogóle emotka kurczaka się patrzy, w ogóle dodali. Fajnie, że wrócił. I jakaś ruchowa, jakieś z piłką. No, ciekawe. Planetary Vibe to jest, to jest sezon trzeci, rozdział drugi, ten z karnetu ta emotka, co była. Mhm. I to wszystko już było, co pokazywaliśmy w poprzednich odcinkach. Tutaj nic nowego nie było, już tutaj już jest walentynki, upadły anioł, jakiś w ogóle pakiet się patrzy, że tam był po lewej, no właśnie. dwa tysiące fadolców za zadania, of, na ten zadania dnia. No i to wszystko już tutaj. Nic sobie no, no to się zajmujemy naszymi sprawami, a wy, a wy, ludzie, a wy widzowie, jak coś chcecie jeszcze więcej, to jeszcze ewentualnie coś mogę nagrać, potem pokazać. Tu jakieś dodali aug, podobno egzotyki, bronie, augmenty i tak dalej, i tak dalej, i jakieś bronie, i w ogóle perki i no po prostu z tego tutaj jest dużo rzeczy po prostu do... No i na razie, cześć.